Kochani, bardzo Was serdecznie witam i chcę powiedzieć, że chciałam się z Wami spotkać właśnie w ten sposób jeszcze w starym roku. A pretekstem jest to, żeby powiedzieć Wam troszkę, dlaczego niektórzy z nas bardzo cierpią po alkoholu, a niektórzy nie, czyli trochę takie przygotowanie przed naszą zabawą sylwestrową. Otóż nic w nas nie jest żadną zagadką dla naukowców. Wiemy, że z punktu widzenia biochemii czy genetyki mocna głowa, ale także tendencja do kaca to nic innego jak to, co mamy zapisane w naszych genach. I amerykańscy naukowcy pokazali taki schemat, to jest schemat um, zawarty ze strony e, Akademii Nauk Nowego Jorku, Uniwersytetu Nowojorskiego, który pokazuje, czy mamy mocną głowę, zapisaną e, oczywiście w genach, i czy mamy także takie predyspozycje do tego, żeby mieć ciężkiego kaca, albo wręcz przeciwnie, żeby tego ciężkiego kaca nie mieć. I zobaczcie, alkohol w naszym organizmie metabolizowany jest za pomocą dwóch enzymów. Pierwszy z nich nazywa się dehydrogenazą alkoholową, a drugi z nich nazywa się dehydrogenazą aldehydu octowego. Pierwszy z nich przekształca etanol, a więc to, co jest zawarte w każdym alkoholu, do aldehydu octowego, który jest mocno trujący i w odróżnieniu od etanolu, który daje ten efekt takiego kręcenia w głowie, szumu w głowie i relaksacji, aldehyd octowy jest silnie toksyczny. Natomiast drugi z enzymów, czyli dehydrogenaza aldehydowa, przekształca ten aldehyd octowy do octanu, który nie jest, nie jest toksyczny. No i właśnie pierwszy z enzymów mamy, mamy zapisane w genach to, jak pracuje nasza dehydrogenaza alkoholowa. Ona niestety może pracować bardzo leniwie i wtedy wypijemy mało i niestety już nam się kręci w głowie. A niektórzy z nas, mając inny wariant genetyczny, wypiją naprawdę sporo i nadal nie czują żadnego mocnego rauszu. Niestety to, czy mamy na następny dzień kaca, czy nie, jest uzależnione od drugiego enzymu. Jeżeli mamy genetycznego pecha i e, bardzo powoli metabolizujemy aldehyd octowy do octanu, no to niestety ten efekt bólu głowy, bardzo złego samopoczucia utrzymuje się bardzo długo. Czy jest to w jakiś sposób dla nas groźne albo niebezpieczne? Oczywiście tak. Okazuje się, że osoby, które mają ten wariant bardzo spokojnego, takiego niezbyt energicznego metabolizowania aldehydu octowego do octanu i jednocześnie, to, jeżeli te osoby nie spożywają zbyt dużo produktów o zawartości, o dobrej zawartości kwasu foliowego i innych witamin z grupy B, niestety narażone są w sposób istotny, istotny, prawie siedemnastokrotnie większy na rozwój ryzyka różnego typu nowotworów. A więc kochani, to, czego chciałabym Wam życzyć, to to, Żebyśmy pamiętali, że alkohol w każdej dawce jest toksyczny. Najnowsze zalecenia mówią nam, że każdy alkohol, łącznie niestety z czerwonym winem, nie jest zalecany, chyba że już pijemy te, to czerwone wino, to wtedy możemy go używać jako coś, co jest kardioprotekcyjne. Inaczej już nie, za, nie zalecamy i nie zachęcamy nikogo do tego, żeby pił nawet czerwone wino. A więc w dniu dzisiejszym życzę Wam, żebyście pili z umiarem, żebyście oczywiście potrafili pięknie się bawić także bez alkoholu. Pamiętajcie, że należy się bardzo dobrze nawadniać. Jeżeli jednak planujecie większe spożycie alkoholu, to warto najpierw zjeść coś tłustego. To zdecydowanie poprawia tempo, zmniejszając oczywiście tempo wchłaniania alkoholu. Pamiętajcie także o antyutleniaczach i solach mineralnych na dzień następny. Życzę Wam pięknej zabawy sylwestrowej, no i pięknego, fantastycznego, udanego takiego roku dwa tysiące dwudziestego, który będzie spełniał wszystkie Wasze nadzieje.